Cześć, w następnym odcinku. Dzisiaj będziemy sobie sadzić zwykły las. Jak widzicie, musimy sobie zrobić tak. Coś takie, wszystkie rodzaje drzew wezmę, słuchajcie. Bo ten. Później nie będę się męczył z nimi, ale dobra. Bierzemy jeszcze bone meala, co jest bardzo potrzebne, żeby ten las się zasadził. Dobra. Mamy takie drzewko i klikamy na nie raz i mamy pięknego świerka, tak. Pięknego świerka, tylko musimy zrobić jakąś polanę, słuchajcie, tak. Będzie po prostu jedno drzewo obok drugiego drzewa, tak. Po prostu będzie super, słuchajcie, że tak jedno drzewo obok drugie pięknie. Tak, tak, tak. Jak to wyjdzie, słuchajcie, ogromne drzewo i w środku tego drzewa możemy sobie zrobić domek. O, co to? Wioska villagerów, tak. Wioska villagerów. Znowu nie ma domku kowala, jeju. Czego nie ma domku kowala? Czy, czy został usunięty? Kilka razy znajduję wioski villagerów bez domku kowala. Powiedzcie mi, czy to jest normalne, czy nie. Słuchajcie, tak, powiedzcie mi, czy to jest normalne, czy nie. Ale, o nie, no muszę jakiś odstęp chyba, wiecie? Żeby takie drzewko nam urosło. Tak. Bo postawiamy sobie tak, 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 tak i słuchajcie, bone. O Jezu! Widzieliście, gdzie my się znaleźliśmy? Pach, pach. Nie, to nie działa. Pach. Dobra, piw. Ojeju! Jak, ej, jak to się dzieje? Może jak wchodzić, słuchajcie. Jesteśmy uwięzieni w takim bloku, słuchajcie. Możemy skakać? Nic nie możemy zrobić, słuchajcie, tak. Musimy to zniszczyć, słuchajcie. Musimy w środku bloku. To może być jedna z ciekawostek, jak będę wam pokazywał. Prawda, my byliśmy w środku bloku, słuchajcie. Tak. Te drzewa potrzebują... Nie, no nie działa. Nie no. Cierp tego, jak to nie działa. Pach, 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 pach. To jest, słuchajcie, duży las, słuchajcie, taki duży las. I tutaj będziemy sobie mieszkać, słuchajcie, tak. O, jeju. Tam się akurat nie robi, a tutaj pach, robią się. Nie wiem, jaki odstęp musi być między drzewami, ale chyba jakiś tam musi być, słuchajcie, tak między takimi drzewkami. Pach, pach, słuchajcie, tak.
Mamy już jakiś spory lasek. Nawet gęsty. Żeby się nie da przejść, słuchajcie, tak. Kwiatki można nawet. Śmieszne kwiatki można. Tego, tego konia. Koni nie można. Szkoda. Nie chcę subsyspery, tylko jakieś te oakwood, jakieś jak to się nazywają. Zróbmy mały test, słuchajcie. Tak, tak, pach. Drzewko i pod tym drzewko nie wyrośnie. Proszę. Teraz zrobimy następny test. Na, w środku jest jedna kratka odstępu. Drzewa rosną. Czyli trzeba sadzić z kratką odstępu. Czyli, że patrzcie. Tak. Nie, tak. Nie no. A, tak. Nie no, nie, nie no, nie działa. To nie wiem, słuchajcie już. Ja, patrzcie. A jeśli chcecie, żeby wasze drzewo było takie, jakie chcecie, to wystarczy tylko wziąć płoteczek, słuchajcie, tak. Płoteczek, tylko gdzie są płoteczki? Tu, o. Patrzcie, wsadzicie sobie, macie sadzonkę, słuchajcie. Zanim na nią naklikniecie, robicie sobie na przykład tak. Na górze stawiacie świece, to chociaż powinno zadziałać, ale chyba tu nie jest aż takie wysokie i słuchajcie, nie, za wysokie, słuchajcie, tak za wysokie. Tak. Tak. Bo tylko właśnie, o tak, na jeden wam działa, tak żebyście mogli przejść. Tylko później to niszczycie i macie takie ładne drzewko. Ale zobaczmy, słuchajcie, poróbmy takich więcej takich, słuchajcie. Ciekawe, czy bez, bez świec to zadziała. Z tym nie jestem tego jeszcze tak pewien, słuchajcie. Czy bez świec. Bo to robi, że drzewa tak są wyższe i że możecie spokojnie pójść. Że możecie spokojnie pod nim przejść, słuchajcie, tak. Tak, tak. To jest niskie. Nie, no to, to się tu nie udało. Dziwne, ale bez, bez świec działa, to jest dowód. Coś słabiej, słuchajcie, coś słabiej. Ale patrzcie, jaki lasek mamy. Fajny. Bone meal. Bone meal musi być więcej. Tylko kości, już wiem, że są, słuchajcie, przydatne, tak. Kości są przydatne, jak się zadziały w świątyni, to jest bardzo częstym przypadkiem. Więc bierzcie, słuchajcie, róbcie z nich bone meal. Bo tak to tylko do os- oswajania psów się przydają. Ale to jest jak najbardziej za. Ja jestem bardzo za, żeby właśnie robić takie bone meale. O, patrzcie, obok siebie nawet wyrosły. I sadzić sobie las, tak.
Tylko może jeszcze na tym, na moim survivalu będziemy robić właśnie takie triki. Tylko muszę znaleźć sobie bone meal, słuchajcie, tak, bo bone meal nie mamy tam. No, nie brałem, słuchajcie, nie brałem. Bone meal, o, ej, widzieliście, kwiatki się spawnują. Przed chwilą się zespawnowały kwiatki. Ej, patrzcie, to, to już wygląda jak dżungla, słuchajcie. Porównać ten lasek z tym laskiem, to ja. Jak dżungla wygląda, to będzie tutaj, żeby sobie mieszkać, słuchajcie, także nikt nam nie wejdzie. Domek możemy zrobić z drzew. Jungle Spelling. Tak, jak ja kocham sadzić te dżunglowe, słuchajcie, drzewka. Kocham to. Ej, zaczekajcie. Zaczekajcie, zaczekajcie. Bo ja zrobię taki trik myk, że weźmiemy sobie świat dżungla, tylko... Jeju, ile, ile tych światów. O tak, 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 przewieź, nie, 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 nie. Artwor miasto, zaczekajcie, się znajdę dżungla. Jeju, ile tych światów mam. trzysta sześćdziesiąt siedem. Kopalnia, kopalnia, stadion, hotel. O, jeju, jak to pamiętam. Zamem, tak, zamem pamiętam. Yy, dziwny. Wieżo, wież. O tak, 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 to będzie super, słuchajcie. Ja wam pokażę w następnym odcinku. Ale no dobra. Co się stało z tą przewijaczką? Szkielet do zabicia, tak, który mnie kiedyś tak bardzo zdenerwował. Którego nazywam ten świat szkielet do zabicia, słuchajcie, tak, szkielet do zabicia, duża wioska, jeju. O, dżungla, dżungla, słuchajcie, gdzieś była dżungla, słuchajcie. Czekajcie, duża wioska, słuchajcie, dżungla, dżungla, dżungla. Widziałem dżunglę, tak, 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 dżungla. Gdzie ona jest, słuchajcie, gdzie ona jest, gdzie ona jest biała? Ender złoto, słuchajcie. Dżungla, to, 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 ten świat, dobra. Chyba dobrze trafiłem, słuchajcie. Yeah, mam dżunglę. O. Dobra. Jesteśmy w dżungli, słuchajcie, tak. Bierzemy sobie Jungle Spelling, słuchajcie, tak. Jungle Spelling i Bone Milla. Nie, tutaj są... Czy nie. Brałem Bone Milla, ale tego. Drzewka. Zobaczymy, co nam większego tutaj... Jeju. Chcę jakiegoś takiego ogromniacha postawić. Jakieś takie, jak widzicie, słabiaki.
Ojeju. Ile miejsca potrzeba, żeby ten... One chyba tak blisko siebie mogą rosnąć, to jest dżungla. Ja sprawdźmy, czy pach, pach, pach. Tlech, tlech, tlech. No, dlaczego to nie działa? Chcę dużym... O, nie no. Już myślałem. Czemu takie duże nie wyrastają? Tak to byśmy sobie zamieszkali. Na przykład takie, no takie powiedzmy, żeby takie, chociaż takie może urośnie, słuchajcie. Tak, jest tutaj dużo miejsca, więc słuchajcie, Boże, no jeju, jakiś chuderlek nam wyrósł. Wow, ładnie. Takie z ładnym drewnem, słuchajcie, tak. Bardzo lubię to drewno. Słuchajcie, ej, a może tak, w następnym odcinku, ej, co się stało? Swajczyłem mnie, tak, pamiętam, swajczyłem mnie trochę. Swajczyłem, a potem jeszcze miał ten. Ale fajne są drzewa, słuchajcie, tak, fajne. Tak dawno nie widziałem dżungli, słuchajcie, że aż mi się chciało tutaj wchodzić. Tu, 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 tu. Patrzymy tu pod ziemię, słuchajcie. Liany, słuchajcie, tak liany, możemy się wspinać. Kła, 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 jesteśmy tutaj, kła, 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 jeju. No to drzewko. Ojej, no ja chcę, żeby jakieś takie mega urosło. To nie działa chyba, słuchajcie, potrzebujemy jakiejś wielkiej polany w dżungli, takiego czegoś nie ma. Potrzebna jest ta specjalna ziemia, żeby takie drzewo urosło, wiecie, ale jeszcze mógłbym wam pokazać tę tą pułapkę, to takie coś, takie pułapkę, nie wiem, może wiecie. Ej, patrzcie, no, jedne liście są bardziej zieleńsze, drugie takie szarsze. Jeśli by była taka pułapka, słuchajcie, że ten, że się wchodzi i się obstrzeliwuje, taki jakby czarny z kobla zbudowana taka, słuchajcie. Dobra, kończył ten odcinek, może się znajdzie nam, słuchajcie. Ale jeśli odcinek wam się spodobał, to łapeczka w górę.